Siema, z tej strony Barter Gamer. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, czy community polskiego Rusta jest w stanie pomóc no, swoim rodakom. To najpierw napiszę. Dobra. To ja napisałem i zobaczmy, czy ktoś odpisze. Poczekam tak z minutę, dwie. O, osoba napisała, dobra. XX ten Ciago, to ja napiszę K19. No, śmieszna dosyć sytuacja, bo gościu napisał i przyszedł do mnie, dał mi itemy. No ale chcę się spytać, czy mi pomoże, bo że dał mi itemy Polak, no to wiecie. No, bardzo miło z jego strony, ale jak jestem nowym graczem, to nie wiem, jak się z nich używa. To czy byś mógł mi pomóc?
Dobra. No mogę.
W ogóle?
We mnie do teamu przyjmij.
A jak przyjąć?
Tam ten, pod tabem jest i na dole pisze zaakceptuj.
No. Dobra, mam. To zdobywamy drzewko. Zaraz się spytamy, co to są za X-y. Ej mordo, a co to są za te X-y czerwone?
No to jak bijesz, to ci więcej daje.
A, dobra. Jestem toksyczny wreszcie, czasami miły.
Możesz się zniszczyć kilofem.
To zależy. Zgaduję, że te żółte punkty to są tak jakby te X-y na drzewkach. Tak?
To.
Ej, dobra, to teraz dodasz mnie na Discorda? Napiszę ci go na czacie teamowym.
To czekaj, chodź się schowamy za płot tutaj do mnie.
Dobra. Halo, halo, jesteś? Powiedz coś.
Halo, halo?
Poczekaj, podgłośnię cię. Bo jest taka sprawa do ciebie.
No jaka?
Masz to wszystko.
To po pierwsze.
A po co mi to?
Dobra, druga sprawa jest taka, że chciałbym ci podziękować, że jesteś taką miłą osobą, że jesteś friendly i chcesz pomagać nowym, bo tak naprawdę ja no, szukam ludzi, którzy pomagają. No i wszedłem na ten serwer, spytałem się, odpowiedziałeś, nawet pomogłeś. I chciałeś mi pokazać, jak się buduje bazę i podstawy. I no to poleć na YouTube'a w skrócie.
Dobra. No to dzięki.
Dobra. No to ja dziękuję, że tworzysz dobre community wreszcie. Dobra, zobaczcie sobie. Górnicza Dolina, Max 6. Bo no to ten kolega tutaj mieszka i jest bardzo miły. Dobra, no to jestem na innym serwerze. Nazywa się Zaginiony Świat. No i jest 13 osób, jak w lewym dolnym rogu można zobaczyć. Mapa jakoś ściągała się. No taka... A nawet jest ok. Nie będę tu grał, tylko się... Nie było tematu. Nie umiem pisać. Poczekamy. No i nikt nie odpisuje. To przechodzimy na kolejny serwer. Dobra. Jesteśmy na kolejnym serwerze. O, drop nawet. A może ty byś chciał mi pokazać, jak zacząć w ogóle mechaniki gry? I te sprawy?
To nie jest jakieś trudne.
No to powiesz mi tak z 5 minut ci zajmę.
Bardzo, bardzo proste. Dobra, no to co potrzebujesz wiedzieć? Tak, tylko że na samym początku to jak już dostajesz siekierę, masz siekierę, nie? Masz siekierę i inne itemy, to powinieneś się przygotować, żeby w taki sposób
A jak się buduje bazę? Przypuszczam, że z kamienia i drewna.
masz ten blueprint. Tak, ale musisz mieć blueprint.
A co to jest? Ja mam po polsku grę, więc...
Schemat. To musisz tę niebieską kartkę taką.
Aha, dobra.
Plan budowy.
I ten młotek chyba też, co nie?
Tak, i młotek też. On będzie do ulepszania ścian i albo ich obracania, jak będziesz źle je stawiał.
A, dobra. A jak można źle postawić ścianę? O!
Zaraz ci pokażę, patrz.
Czekaj.
Rzuć mi ten plan.
O! Poczekaj. No jak mam ścianę postawić?
No i patrz, nie, i musisz... Patrz, musisz przytrzymać prawy przycisk myszy i tam masz kółko.
A, dobra.
Musisz znaleźć ścianę po prostu.
Ściana.
Patrz, no, widzisz, masz taki krzyżyk, i to jest słaba strona ściany. Ona jest niewytrzymała. Z tej strony, jak będziesz chciał przebić, to będzie szerzej, a z tamtej strony po prostu na kilka stron będziesz się ustawić.
No, a z tej strony drzwi. No i patrz, jeżeli ty będziesz kiedyś wychodził i dostaniesz, zginiesz i zostawisz jedno otwarte drzwi, no to on dalej nie wejdzie, bo będziesz miał tutaj drugie drzwi, nie?
No. No.
No, to się nazywa airlock i to jest bardzo, bardzo przydatne, no bo zamykasz, otwierasz drzwi i jest ten.
Aha, dobra. O kurde. A jak prawym młotkiem weźmiesz, to zobacz, jak prawym młotkiem.
Żeby drzwi skraftować, no to musisz, żeby... Tak, ulepszasz. I pamiętaj, żeby fundament zawsze ulepszać jako pierwsze.
A już tak nie ma.
Fundament jako pierwszy ulepszasz, dlatego że fundament jest najbardziej podatny na zniszczenia, bo po prostu jak ja ci teraz zniszczę fundament, wszystko to, co stoi na fundamencie, runie.
No to weź na minutkę. Halo?
No się.
Poczekaj, muszę cię podgłośnić. Dobra, jest taka sprawa, mordo. Chciałbym ci bardzo podziękować, że jesteś taki miły. No na przykład Legion to jakby to powiedzieć, no cały czas odchodził, no czasami tam mówił mi typu X-a, zetnica, nie?
Mhm.
Tamten X-aim w ogóle ciągle przedłuża, przedłuża, ale dobrze, że ciebie znalazłem.
No, no.
Chodzi po drodze. I dziękuję za to, że jesteś miły. I że takie community tworzysz w polskim raście.
No.
No, czy chcesz coś powiedzieć?
Nie ma sprawy. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Mordo, ale ja to nagrywam. Wszystko. Spokojnie.
Dobra, no to bardzo mi miło za takie słowa.
Nie, nie. Ja mam dużo.
No, bardzo mi miło za takie słowa, nie?
No. Chcesz coś powiedzieć? Jeszcze?
No, w sumie nie mam co za bardzo.
Dobra. No to... No widzicie, Noslor, przepraszam, Noslor. Kolejny miły gracz. No. Na koniec tego filmu chciałbym bardzo podziękować dwóm osobom, które bardzo są miłe. I tu specjalnie taką rzecz przygotowałem. Bo ściana ma mało życia. Specjalnie dla nich. I bardzo chcę podziękować Noslorowi i XXX Tencianowi. Nie wiem, jak to odmieniać. Dziękuję bardzo wam, chłopaki, że jesteście mili, że wasze community w Raście jest zarąbiste, można na was polegać i pomagacie nowym graczom oczywiście. Hej, trzymajcie się, cześć.